Widzowie, wiem, że mi nie wierzycie w te w ogóle te i no. Ale ta aplikacja jest wyjątkowa. Serio, jak nie wiecie, o co chodzi, to sobie poglądajcie tamten poprzedni odcinek. A dzisiaj wam pokażę, jak sobie dać do konta te pieniądze, te robuxy. No. Musicie sobie wybrać, ile chcecie robuxów, na przykład ja tyle. I klikacie tutaj to. Jak to klikacie, to klikacie zatwierdź. I tutaj jest wypłać. Klikacie w to. I tu musicie utwórz Game Pass o wartości 14 Robux. Skinape kupi go od ciebie. Robuxy ze sprzedaży trafią na twoje konto. A więc teraz co musicie zrobić? To następnie wejdźcie w jakąkolwiek przeglądarkę i wpisujecie sobie Roblox Studio. Studio, no. Jak wpiszecie sobie to, to klikacie w to pierwsze, o. Jak wam się to ładuje, to najpierw musicie się zalogować oczywiście. Jak jesteście zalogowani, to klikacie w wasze miejsce i klikacie, oj, to było dziwne. Klikacie sobie w ten obrazek, pyk, i klikacie to. No nie! I klikacie to. Pyk. Jak to sobie klikacie, wam się załaduje, to klikacie w te trzy kreseczki tu.
I szukacie tego. Jak macie po polsku, to szukacie przepustki. Znaki. Przepustki, tak. I klikacie. Czekajcie, sprawdzamy najpierw oczywiście, ile musimy Robux tam stworzyć. Dobra. No, tutaj w swoim profilu macie i 14 Robux. Czekajcie. No, klikacie utwórz przepustkę. Pyk. Nazwa może być jakakolwiek, na przykład skin. No. Potem klikacie utwórz przepustkę. I klikacie w tą tutaj przepustkę. No, pierwsza będzie oczywiście. Klikacie w trzy kreseczki. Klikacie obroty. I klikacie przedmiot na sprzedaż. Włączacie to. I tutaj musicie dokładną ilość, ile było w tam aplikacji, czyli u mnie to było 14. No, klikacie zapisz zmiany. No. I teraz wam się zapisało. Jak macie to na szaro, to znaczy, że wam się zapisało. Teraz przechodzicie do aplikacji. I klikacie sobie znowu to. I klikacie mój Game Pass jest gotowy. To.
Pik. Wyszukiwanie. Czy to jest Free Game Pass? Skinape. Tutaj patrzcie, czy to jest wasz. Skinape 14 Robux. I zaznaczacie tak, jak tak, a jak nie, to nie. Oj. Tak. Co? No nie. O nie, musimy teraz, widzowie. Niech wam coś nie zadziała, będzie jakiś problem, to też podajecie link. Ale jak na przykład nazwa będzie jakaś dziwna, to musicie... Dobra. I opisu nie musicie oczywiście dawać. Klikacie znowu zapis zmiany, jak wam coś nie zadziała. Znowu wracacie do waszej... No nie! I znowu wchodzicie do waszej aplikacji. Ogólnie to powinno wszystko działać, tylko nie może być jakaś nazwa albo coś nie tak. Dobra. Klikasz swój profil, żeby w ogóle odpalić wszystko. Wypłacamy. Wyszukiwanie, tak. I wypłacanie w kracie. I tutaj macie Robuxy mogą być od 7 do 5 dni. Znaczy od 5 do 7 dni może musicie czekać. No i tutaj macie Robuxy, odblokują się na twoim koncie za 6 dni i 23 godziny. Więc, czyli prawie 7 dni, tak. No my 5 Robuxów jeszcze potrzebuję 5 dni. O, możecie sobie jeszcze tutaj sprawdzić. Klikacie w to i wtedy macie, przeniesie was automatycznie do Robloxa i tutaj będziecie mieli no.
Łączona wypłata 15 robuxów, bo kupiłem 5 i 10 robuxów, czyli tutaj to było wczoraj, to było dzisiaj, czyli no, więc wszystko wam pokazałem już w tej aplikacji. Teraz wystarczy tylko, żebyście wy używali. A jak jakieś pytania, to wiecie, no. Pamiętajcie, to są Robuxy za darmo. Wiem, że wy myślicie, że to jest scam, ale ci, którzy myślą, że to jest scam, są naprawdę w błędzie. Bo ja już, jak pewnie sobie pomyślicie, ej, ty nie dostaniesz, zhakują ci konto, bla, bla, bla. Ale dostanę, spokojnie, nie martwcie się. Zainstalujcie sobie tą aplikację. Zresztą jak dostanę te Robuxy, to pokażę wam, że faktycznie je dostałem i wtedy pewnie mi uwierzycie na 100%. Więc pa pa!